Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie pieczony boczek w piekarniku. Zobaczcie, mam tutaj taki piękny kawałek boczku. No naprawdę trafił się jak ślepej kurze w płot. I on jest z żeberkami. Taki właśnie szukałem. No i ze skórą, bo to wszystko nadaje smaku i wyglądu. I później to wszystko tak, wiecie, jak się kroi, to tak jest apetycznie. A więc zaczynamy, bo szkoda czasu. Boczek, e, dobra, inaczej. Boczek na razie odstawię, zrobimy przyprawę. Bardzo prostą przyprawę, która składa się z świeżo roztartego czarnego pieprzu, czerwonej, słodkiej papryki, zioła prowansalskie. One nadadzą takiego pięknego aromatu. No i wrzucę do tego łyżkę soli. A może jeszcze troszeczkę, bo ten kawałek boczku jest dość duży. Później zrobimy taką fajną glazurę na niego, ale to jak już się upiecze, użyję do tego jabłka, koncentrat pomidorowy. Zobaczycie, jakie to będzie pyszne. I, i te składniki wymieszajmy. Gotowe. I teraz mięso. Mięso musimy naciąć. Nacinam dość głęboko. Zobaczcie, gdzieś jakiś centymetr w dół. Coś takiego. Ono szybciej, ono szybciej się upiecze i szybciej dojdzie, yy, przejdzie tymi smakami. Patrzcie. I teraz w drugą mańkę. Coś takiego. I teraz nacieramy przyprawą z dwóch stron.
Dokładnie wcieramy w te nacięcia również. No ależ on już apetycznie wygląda. Ja takie rzeczy to uwielbiam, ale nie mogę, bo trochę mi idzie w boki za bardzo. Ale robię to dla Was. Następnie biorę nóż i robię nacięcia, w które wkładam ząbki czosnku. Jak jest za duży ząbek, to go przekrajam i wciskam. Coś takiego. Taki boczek jest idealny na ciepło, jak i również na zimno. Do kanapek po prostu poezja. Jak on przestygnie, on wtedy tak stężeje. Można wziąć kawałek y, dobrego chleba i na to plasterki boczku z kiszonym ogórkiem lub z małosolnym, bo teraz sezon na małosolne się zaczyna, więc, więc to jest samo dobroć. Jeszcze gdzieś tutaj powciskam, o, zrobię coś takiego, taką kieszonkę i wepchnę. I tutaj również. Niech to pięknie pachnie czosnkiem. No i dobra, następnie biorę papier do pieczenia. Mniej więcej tak, żeby starczyło. O, i robię coś takiego. Biorę miseczkę z wodą i zmaczam. I namaczam papier. I zrobił się taki, wiecie, mięciutki. I zawijam boczek. Następnie biorę folię aluminiową.
Dokładnie musimy e, zawinąć boczek, żeby było szczelnie, żeby e, on się tam fajnie dusił. Przekładam na blachę. Tak przygotowany, zawinięty boczek wkładam teraz do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na mniej więcej dwie godziny, może dwie godziny i piętnaście minut. To w zupełności wystarczy, ponieważ ta sztuka mięsa ważyła dwa kilogramy. A co później, dowiecie się już za chwilę. Boczek mam w piekarniku, więc teraz zrobimy glazurę, którą posmaruję później pod koniec yy, pieczenia boczek i jeszcze go będę chwilę zapiekał. Ale to pomalutku. Yy, zużyję do tego dwa jabłka. To są jabłka takie słodko-kwaśne. Musimy je obrać. Teraz jabłka zetrę od razu do garnka na tarce na drobnych oczkach. Jedno i drugie. Nie ścieramy, tylko pestek. I mamy mniej więcej, spójrzcie, tyle jabłek. Następnie wlewam sos sojowy. Łyżek dwie. To jest sos sojowy jasny. Wrzucam słodką paprykę, łyżkę. Teraz wrzucam łyżkę ostrej papryki, pół łyżki suszonego czosnku, łyżeczkę soli i raz, dwa, trzy, cztery łyżki koncentratu pomidorowego. I to wszystko. Przemieszamy i wstawiam na ogień. Będę tak y, podduszał to pięć minut.
Chodzi o to, żeby składniki się połączyły. Mięso jest już prawie upieczone, więc teraz je e, rozpakuję z tej folii aluminiowej i ponownie włożę do piekarnika. Piekarnika nie wyłączałem. Spójrzcie, jak to wygląda. Kości zostały rzucone obok, ale nie wszystkie. Najpierw posmarujemy boczek naszym sosem, naszą, naszą glazurą. Dokładnie z każdej strony obsmarowujemy boczek. I tak wysmarowane mięso wkładam jeszcze na jakieś dwadzieścia minut do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni. Troszeczkę podkręciłem temperaturę. No i mój boczek jest gotowy, więc zdejmijmy go teraz z blachy i pozwólmy mu chociaż z pięć minut odpocząć, zanim zaczniemy go kroić. Ale bez pergaminu. O. Prawda, że wygląda bardzo apetycznie, ale musimy chwileczkę poczekać, żeby soki się wciągły z powrotem, żeby one przestały tam w środku, wiecie, buzować. Boczek gotowy do krojenia. Jest idealny. Dwie godziny i dwadzieścia minut. A jak całkowicie przestygnie, idealnie będzie nadawał się na kanapki. Mm. To jest po prostu coś wspaniałego. Jest soczysty, jest delikatny, zobaczcie.
I gorące. Mm. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i takich prostych, zwykłych mięsiw z piekarnika. To jest coś wspaniałego. Mm.